Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku. E, Dzisiaj będziemy otwierać trzy saszetki. <coughs> Trzy saszetki kart Champions League dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Kurde. Dobra, mogę ja odwrócić. A dobra. Zaczynamy. E, Saszetka z Neymarem. E, Sankis. Kondogbia. Suchy. Natchio. Master Pereta, mam już go i z H B V B. Kurde. Dobra, kolejna saszetka z Ibrahimowiciem. Kurde, ciężko się otwiera. Otworzyć nie mogę. Co jest? O! O! Tylko otworzyłem. La Decima. <clears throat> Wiem, że La Decima się rzadko trafia. La Decima i kolejny master. Wiem, że La Decima się często trafia. Ale, ale, ale. I tak fajnie. Tevez, Rakitic, Kahl i Neustent. Jest. <coughs> Przepraszam. I ostatnią, ostatnią saszetką jest saszetka z B. Też trudno ją otworzyć. O. Oj. No to zaczynamy. Filip Santana. David Luiz. Bernd Leno. Empiric. O, herb Benfiki. I ostatniej saszetce będzie Game Changer Sergio Aguero. Tak, tak, tak. Bardzo czekałem na tego Game Changera. Dobra, schowam go do tabladerka.
Mamy Game Changera Sergio Aguero. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trafiliśmy dzisiaj La Decime, dwa herby, dwa mastery i jednego Game Changera w trzech saszetkach. Powtarzam, w trzech saszetkach. Dziękuję za oglądnięcie tego odcinka. Lajkujcie, subskrybujcie. Cześć, do następnego.